Waldemar Uberna, witam Państwa serdecznie z studia telewizji Horyzont TV w Słubicach. Rozmowa na Horyzoncie będzie dziś o służbie zdrowia. Ja wiem, że to temat trudny w naszym kraju od lat, od lat, od lat, ale myślę, że my tu na pograniczu polsko-niemieckim mamy o tyle dobrze, że mamy pewien wybór. Stąd nasz dzisiejszy gość, bo naszym gościem jest dzisiaj pan Wiesław Pucek, dyrektor Centrum Medycznego Brandmed w Słubicach. Witam serdecznie, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam pana serdecznie, witam wszystkich telewidzów.
Tak myślałem, jak rozpocząć, bo ten temat służby zdrowia <laughs> jest trudny.
Jest, absolutnie, tak.
<laughs> Jest trudny. I my mamy też takie trochę chyba, nie wiem, naleciałości wynikające z tych wielu, wielu lat komuny, że wszystko, co jest prywatne, to często postrzegane jest przez wielu ludzi jako takie, nie wiem, gorsze, droższe, niedobre, co?
To znaczy ja bym chciał rozpocząć od tego, że system publiczny w gruncie rzeczy w Polsce nie jest najgorszy. To znaczy my jako Polacy odczuwamy tak.
O, no proszę. No tak, tak, tak.
My odczuwamy go jako problematyczny, długie kolejki, dużo problemów różnych, natomiast musimy sobie uświadomić, że w kontekście również Europy nie jest to jednak najgorszy system. Mimo że on czasami jest niewydolny, mimo że pacjenci narzekają i ja rozumiem, że państwo w tym momencie moja wypowiedź spotka się z negatywnym odzewem, co on gada ten człowiek, ale tak faktycznie jest.
Będzie co?
To znaczy na mnie robi wrażenie to, że na przykład publiczna służba zdrowia, jeśli chodzi o koszty zarządzania czy administracyjne, to jest zaledwie kilka procent. Na tle na przykład takiej podziwianej Ameryki, no teraz może mniej z oczywistych względów, to jest naprawdę niewielki procent.
Mhm. No tak.
Natomiast to nie znaczy oczywiście, że nie ma problemów. Więc po tym optymistycznym akcencie można powiedzieć, że no tak, no ale my widzimy, że nie jest za cudownie.
No tak. Kolejki rok, pół i tak dalej, nie?
I tak, i lekarstwem na to miała być ta prywatna służba zdrowia i wspaniale by było, gdyby one się uzupełniały.
No właśnie, no właśnie.
Z tym natomiast jest różnie oczywiście. Wszyscy wiemy, czyli tutaj trzeba powiedzieć, że kolejki, trudny dostęp do specjalistów, no bo tak jak każdy system, nie jest to system idealny. Więc krótko podsumowując to moją wypowiedź, chciałbym powiedzieć, że Prywatna służba zdrowia ma uzupełniać tą publiczną. I tak byłoby idealnie. W różnych regionach, w różnych miejscach różnie z tym bywa. Przechodząc do Brandmedu, Brandmed miał być, czy ma być z założenia uzupełnieniem tej służby publicznej.
Uzupełnieniem, jasne, jasne.
Ja podziwiam służbę zdrowia publiczną w Polsce, bo naprawdę pomimo różnych trudności ona próbuje ten system, czy próbuje rzeczywiście Polaków leczyć najlepiej jak umie.
Mhm.
Szanowni Państwo, ja pracowałem przez wiele lat w Niemczech i mam doświadczenie, obserwowałem, jak ten system wygląda tam i pomimo wyobrażeń czy przekonania wręcz, że wszystko cudownie, to również nie jest idealnie.
No na pewno, na pewno.
I z tym jest różnie. Ja mam przegląd tych dwóch systemów, zarówno polskiego, jak i niemieckiego i naprawdę ostatnią rzeczą, jaką zrobił, to pokrzykiwał na ten polski, że jest on taki kulawy.
No to ciekawe spojrzenie, ale rzeczywiście z takiej dobrej strony, bo generalnie wiem, że Niemcy przeznaczają blisko 12% chyba PKB na swoją służbę zdrowia i tych kas chorych jest bardzo dużo różnych. My mamy monopolistę generalnie od strony państwowej i przeznaczamy chyba 6%. Jakoś tak to wygląda. Ale żebyśmy nie weszli za bardzo w tematy, o których nie chcemy rozmawiać.
Tutaj jest właśnie ten temat związany na przykład z kosztami zarządzania, że w związku z tym, proszę sobie wyobrazić jeden NFZ, który jest <laughs> może nie znienawidzony, bo to jest za mocne słowo, ale powiedzmy, że niekoniecznie mieści się w czole rankingów zaufania, tak?
<laughs> Prawda? No właśnie, właśnie. Mhm. Jasne, jasne. No właśnie, oto tak delikatnie.
Czyli to delikatnie mówiąc.
Jasne, jasne, jasne.
Jest ten jeden NFZ, w Niemczech jest tych kas ponad 100 i każdy ma swojego dyrektora, całą kadrę menedżerską, cały sposób zarządzania, rozliczania, więc te koszty się po prostu mnożą i w jakiś tam sposób powiększają znacząco w stosunku do tego, co jest u nas, więc niekoniecznie za miedzą jest tak kolorowo.
Gdzieś konkurują chyba też troszkę, co? No tak, no tak. No właśnie. <laughs> No dobrze.
Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, więc to jest...
A to jest stara prawda, to prawda. Panie dyrektorze, Brandmed. Kiedy zaistniał Brandmed? Bo to już historia, że tak powiem, pisze się już całkiem, całkiem.
Tak, idea powołania Brandmedu powstała na początku zeszłej dekady. Faktycznie Brandmed funkcjonuje już, gdzie został postawiony, wybudowany, zrealizowany od 2016 roku. Także w przyszłym roku będziemy obchodzić okrągłą 10. rocznicę funkcjonowania.
No to już jest ładny kawałek czasu.
Już jest ładny, tak.
Zresztą w zeszłym roku robiliśmy taki materiał specjalnie dla Was dotyczący rozbudowy. Tam to poszło ogromnie, kolejne wielkie powierzchnie, prawda?
Tak, te elementy, które wcześniej służyły jako sala crossfitowa, czyli taka betonowa, surowa, do ostrych ćwiczeń, przygotowaliśmy pod nowe gabinety i tam powstały gabinety ginekologiczny, dermatologiczny, psychologiczny i gabinet naszego wspaniałego tutaj lokalnego pana doktora Bzomy.
Mhm.
On tam ma swoją, mógłbym powiedzieć, siedzibę właśnie w tej nowej części.
Mhm. Dobrze, ja bym chciał, żebyśmy może przeszli teraz do takich detali aktualnych tu i teraz, no bo jest jakby sporo pytań, wiadomo, żyjemy w świecie bardzo dynamicznym, zmian jest dużo różnych na różnym polu. Przez jakiś okres czasu, spory okres czasu, współpracowaliście blisko z AOK Nordost ubezpieczalnią, prawda? Jak to w tej chwili wygląda i czy pacjenci, którzy są ubezpieczeni w kasie chorych właśnie AOK, mogą z usług Brandmedu korzystać? Jak to funkcjonuje?
Absolutnie, mogą oczywiście korzystać. Współpraca z AOK zakończyła się z inicjatywy AOK, która to z powodu zmian strukturalnych musiała ten kontrakt wygasić. My to stanowisko rozumiemy, musimy zrozumieć, czy musimy przyjąć. Taka była decyzja, wola AOK. Natomiast pozostali pacjenci. Ja bardzo żałuję, że doszło do takiej sytuacji i wielokrotnie na to zwracałem uwagę również w rozmowach z AOK, że ci pacjenci często tutaj z naszego regionu zapisali się, przepisali się, czy zapisali się, czy przepisali się do AOK Nordost z tego względu, że rzeczywiście, że mogli korzystać u nas na kartę ubezpieczeniową.
Ze względu na umowę, nie? Tak.
I ci pacjenci zostali. I to jest nasza cały czas wielka troska. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, że zależy nam na tym, żeby ci pacjenci u nas zostali nie tylko dlatego, że oczywiście my jako placówka prywatna zależy nam na tym, żebyśmy zarabiali pieniądze. Chodzi o to, że ci pacjenci przychodzili do nas od lat.
Jasne, jasne.
Mają u nas swoją dokumentację medyczną. To historia choroby. Wszystko to, co się działo z tymi pacjentami przez te lata, wszystko jest w naszej dokumentacji, co sprzyja w sytuacji, gdy ktoś potrzebuje następnej konsultacji u kolejnego specjalisty. Z tego też względu uruchomiliśmy różne możliwości, czyli obniżyliśmy ceny dla pacjentów AOK ubezpieczonych w AOK Nordost, tak aby dopasować się do kwot, które mogą spodziewać się po przedstawieniu rachunku w kasie chorych, co jest, ja nie wiem, rozpędzam się, bo zakładam, że tutaj te szczegóły możemy dalej rozwijać czy dopytywać, natomiast od razu powiem, że każdy pacjent ubezpieczony w AOK Nordost, który korzysta z usług prywatnej placówki służby zdrowia po polskiej stronie, czy to jest Brandmed, czy jakakolwiek inna placówka, bo też chcę zaznaczyć, że pacjenci mówią, no, że muszę iść tylko do...
Jasne, jasne, jasne. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, nie muszą Państwo iść tylko do Brandmedu. Mogą Państwo pójść do każdej innej placówki, to może być placówka w Zielonej Górze, w Gorzowie czy w Poznaniu i po przedstawieniu rachunku, czyli po odebraniu tego rachunku z tej placówki za uiszczone pieniądze, otrzymuje się rachunek i z tym rachunkiem można zwrócić się do kasy chorych o refundację.
Jasne, jasne, jasne.
Nie wchodząc głęboko w kwestie prawne, to nie jest tak, że kasa chorych robi nam jakakolwiek, robi nam łaskę, że nam odda te pieniądze. Oczywiście, tak jak każda instytucja ubezpieczeniowa, może się pojawić hasło, nie wiem, nie donieśli Państwo tego, źle zrobiliście to, rachunek jest zbyt ogólny, nie rozumiemy takiej czy innej kwestii i wtedy trzeba te dokumenty donieść. Ja zawsze zwracam uwagę, czy zadaję pierwsze pytanie w sytuacji, gdy pacjent przychodzi i mówi, no ale oni mi nie oddali pieniędzy. Ja wysłałem rachunek, wsadziłem w kopertę, wrzuciłem i on zaginął, nie ma w ogóle jakby odzewu. No dlatego, że to tak często prosto nie jest. To znaczy, tak jak wspomniałem, instytucja ubezpieczeniowa oczywiście dba o swoich pacjentów, no ale nie jest zainteresowana, żeby wydawać te pieniądze po prostu tak lekko.
No jasne, jasne, rozumiemy.
W związku z tym zawsze pytam, czy Państwo zrobiliście coś więcej niż wysłaliście ten rachunek pocztą, czy napisaliście wniosek krótki. Mnie poinformowano kiedyś w AOK, czy udzielono wprost informacji, że pacjent na dobrą sprawę wystarczy, że na kartce papieru napisze odręcznie, że prosi o zwrot, poda potrzebne informacje i załączy rachunek. I tutaj ja traktuję w tej sytuacji, o której opowiadam, wskazuję na w jakiś tam sposób korzyść z Brandmedu. My mamy doświadczenie w tym.
Pomagacie też w tym, tak?
Tak.
No właśnie.
Powtarzam zawsze, czy pracownicy są uczuleni na to, aby proponować, czy służyć pomocą. Szanowni Państwo, my chętnie wypełnimy za Was te dokumenty, zaniesiemy je do kasy chorych, będziemy monitorować ten proces i odpowiemy na wszelkie pytania. Zapraszamy po prostu. Jakby nie chcemy, żebyście czuli, że zostaliście sami w tej całej sytuacji. Ja sobie zdaję sprawę, to są tysiące pacjentów. Tysiące pacjentów, którzy nagle 1 stycznia tego roku obudzili się w rzeczywistości pod tytułem do Brandmedu już nie można, tak jak się taka klisza jest jakby wyobrażenia, że nie można już do Brandmedu iść.
Tak, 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 tak.
Można iść. Brandmed obniżył te ceny. Ja powiem też bardzo wyraźnie, Brandmed jest spółką handlową i niestety nie jest instytucją, która funkcjonuje z jakichkolwiek dotacji, nie jest dotowana z budżetu państwa, nie jest dotowana z budżetu gminy, samorządu czy Unii Europejskiej. To jest spółka, która na swoje koszty musi zarobić z wpłat.
Jasne.
Jeżeli uda się to zrobić z wpłat od płatnika ogólnego tytułu, nie wiem, LuxMed, Medicover, właśnie AOK, który płaci za swoich ubezpieczonych u siebie pacjentów, świetnie. Natomiast pozostali pacjenci niestety no, zmuszeni są płacić. Ale pacjenci AOK Nordost, staraliśmy się dopasować do nich tą ofertę, aby było to dla nich jak najmniej uciążliwe.
Jasne.
Jak najmniej, co nie znaczy, że nie jest w ogóle. Z tego też zdaję sobie sprawę.
Jasne, zrozumiałe. A jeśli chodzi o inne kasy chorych, ci pacjenci ubezpieczeni w różnych kasach chorych mogą również korzystać z Brandmedu? Jak to wygląda?
Tak, oczywiście. No, wypada wspomnieć, że nadal mamy kontrakt z kasą Barmer, czyli pacjenci ubezpieczeni w kasie Barmer korzystają u nas tak jak do tej pory, tak jak kiedyś korzystali pacjenci AOK, czyli osoba ubezpieczona w Barmer przychodzi, legitymuje się kartą ubezpieczeniową i może korzystać z większości naszych usług bezpłatnie.
No właśnie.
To jest zarówno wizyty u specjalistów, jak i fizjoterapia, czyli ta korzyść nadal istnieje bardzo duża. Natomiast pozostali pacjenci to nie dotyczy tylko AOK, czyli to dotyczy wszystkich kas chorych, czyli zapraszamy, jeżeli Państwo płacicie u nas, wystawiamy rachunek, potrzebujecie wsparcia w wypełnieniu wniosku, w dopełnieniu jakichkolwiek formalności, pojawia się jakieś pytanie.
Jasne, jasne, jasne.
I tutaj też muszę od razu powiedzieć, że jakby uprzedzając ewentualnie tutaj tą kwestię, rozwiązanie umowy z AOK, zerwanie tej współpracy przysporzyło nam sporo problemów, również organizacyjnych. Jako Brandmed, jako firma odczuliśmy to mocno również na poziomie organizacyjnym, dlatego że zamknięcie tego kontraktu wymagało wielu zmian, również w firmie. I one w jakiejś części mogą nadal być odczuwalne dla pacjentów.
Jasne, jasne.
Dotyczy to również tego, że pojawił się nowy personel i często pacjenci zwracają uwagę, że może nie dostali wystarczających informacji. Ja zapraszam, żeby pytać, wracać do nas, można napisać, można skontaktować się z nami, gdy ktoś już jest, poprosić o rozmowę, czy z osobami, które są odpowiedzialne za punkt informacyjny dotyczący leczenia polsko-niemieckiego, czy ze mną również. Chętnie na wszystkie pytania odpowiemy, jeżeli by się okazało, że gdzieś na jakimś poziomie, w którymś momencie pacjent poczuł się niezaopiekowany należycie, to ja deklaruję, mówię to z pełną odpowiedzialnością jako dyrektor Brandmedu, zapraszam. Nie chcę, żebyście Państwo czuli się porzuceni. To jest dla mnie szczególnie ważne.
Jasne, jasne, jasne. A panie dyrektorze, bo to jest zawsze troszkę pytań, czasami niejasności. Chodzi na przykład o zwolnienie lekarskie. Jeżeli przychodzi pacjent do Brandmedu, dostaje zwolnienie lekarskie, to czy ono będzie honorowane po niemieckiej stronie, u niemieckiego pracodawcy?
Zawsze było. I to się nic w tym zakresie nie zmieniło. Ci pracodawcy uczyli się trochę Brandmedu, czyli na początku pojawiały się jakieś pytania.
Czy na pewno, o co chodzi, telefony, natomiast nie ma z tym najmniejszego problemu. Ja muszę szczerze powiedzieć, nigdy nie było, to znaczy poza pytaniami, które miałyby doprecyzować pewne sprawy, nigdy nie było sytuacji, w których by ktoś przynajmniej nie poinformował nas, że miałem jakiś problem z tego tytułu. Ja wczoraj miałem przyjemność rozmawiać z dyrektorem placówki w Warszawie, który też zadeklarował, że on też wystawia, ta placówka też wystawia zwolnienia kierowcom ciężarówek, którzy przebywają gdzieś w Mazowieckim i te zwolnienia są wysyłane do niemieckich firm i też nigdy nie miał problemów.
No tak.
Także jesteśmy w Europie, na tym poziomie ta Unia Europejska z pewnością działa i ja to oczywiście nie znaczy, że nie pojawią się głosy, zaraz chłopie, no ale to ja miałem problemy konkretnie pewnie i są takie osoby oczywiście.
Jasne, że tak. Jasne. Jasne, jasne. No.
Natomiast co do zasady, jeśli chodzi o te zwolnienia, ja nie odnotowywałem większych problemów.
Mhm. Ale wspomniał Pan, że to już jest 10 lat działalności, ale mimo tych 10 lat jeszcze gdzieś tam jakieś mity pokutują dotyczące Brandmedu, prawda? I w jaki sposób może próbujecie z nimi walczyć? Szczególnie na przykład ten mit, że Brandmed to placówka dla obywateli Niemiec, prawda?
Tak, to jest klasyk, tak, klasyk, z którym ja się zetknąłem, jak zostałem poproszony o prowadzenie Brandmedu, o zarządzanie nim bieżące na co dzień jako dyrektor.
<laughs> Klasyk.
I to była pierwsza informacja, która do mnie dotarła właśnie, że nie, tam omijamy łukiem, bo tam pewnie nikt ani po polsku nie umie i to jest tylko dla Niemców. Nie, absolutnie nie. Przez te wszystkie lata, które Brandmed funkcjonuje, pacjenci polscy to jest przeważająca ilość. To jest 95% wszystkich pacjentów są pacjenci z Polski albo Polacy. Oczywiście to się wszystko zaczyna komplikować, gdy zaczynamy rozmawiać, gdzie ci pacjenci są ubezpieczeni.
No tak, tak, tak.
Bo mówimy tu wtedy o pacjentach, którzy często są ubezpieczeni po niemieckiej stronie, pracują w niemieckich firmach i stąd mają niemieckie ubezpieczenie. Natomiast no, to są Polacy i oni nas odwiedzają, korzystają z naszych usług, przede wszystkim Polacy. Oczywiście jesteśmy otwarci na obywateli niemieckich, zapraszamy ich serdecznie, natomiast mit ewidentnie nieprawdziwy.
No tak. <laughs> No dokładnie, dokładnie. No dobrze, a teraz może kilka słów o samych specjalizacjach, jakie są dostępne. Z czego można skorzystać, będąc w Brandmedzie? Jest sporo oczywiście reklamy waszej, jesteście w wielu, wielu miejscach widoczni, ale może przy okazji tej rozmowy ktoś powie, wow, rzeczywiście to też, to u nich jest?
Tak, oczywiście te podstawowe, ale zarazem najbardziej istotne, czyli interna, lekarz ogólny, ortopedia, kardiologia, chirurgia, Cieszy mnie strasznie to, że mamy rozwiniętą doskonale ginekologię. W tej chwili mamy 3 specjalistów z tej specjalności, 2 panów, jedną panią, także każdy, kto preferuje ewentualnie tej płeć w tym zawodzie, będzie mógł znaleźć kogoś dla siebie.
Jasne, tak.
Jest u nas również dermatologia, jest pan doktor Weryszko, czyli laryngolog. To są te główne. Staramy się poszukiwać cały czas nowych specjalistów.
Właśnie chcecie rozszerzać ofertę, tak?
Tak, chcemy absolutnie rozszerzać, czyli też nie wspomniałem, psychologia, psychiatria, logopedia.
No, bardzo dużo.
Jakby tych specjalistów mamy, część jest aktywna, część zawiesiła z jakiegoś powodu swoją aktywność u nas z uwagi na jakieś swoje kwestie, nie wiem, robienie doktoratu, więc ci specjaliści, nie jestem w stanie, pewnie gdzieś kogoś pominąłem, natomiast to są te główne specjalności, które u nas funkcjonują.
No.
Kardiologia, tak wspomniałem o kardiologii, o dermatologii również. Poszukujemy nowych, zapraszamy do współpracy, staramy się stwarzać dobre warunki do współpracy dla specjalistów. Jesteśmy otwarci, tak.
Jasne. Bo to na pewno to może interesować mocno naszych widzów, czas oczekiwania na wizyty, bo to jest, przyzwyczajeni jesteśmy klasycznie, że to w latach liczymy, nie, <laughs> to zależy.
To zależy, tak. To jak tutaj się sprawdza jak najbardziej hasło to zależy.
Mhm.
Ja rozumiem doskonale pacjentów, którzy z pewną taką złośliwością mówią tak, jak mieliście AOK, to ciężko się było do lekarza ogólnego dobić i to trzeba było poczekać tam parę dni, no a teraz to już z dnia na dzień. Tak, teraz rzeczywiście z dnia na dzień, kiedyś było to kilka dni, to zależy od specjalisty. W związku z tym, że poza lekarzami ogólnymi większość specjalistów nie przyjmuje codziennie, bo ciężko byłoby rzeczywiście zebrać pulę pacjentów, to no, najdłuższy czas oczekiwania w tej chwili to pewnie będzie raptem kilka tygodni, nie dłużej do danego specjalisty.
Oczywiście.
Natomiast do większości specjalistów można się zapisać, myślę, że z kilkudniowym wyprzedzeniem. Ja korzystając z okazji, chciałbym zaprosić, że jeżeli Państwo chcielibyście i okazuje się, że nie ma terminu, kalendarz online, do korzystania z którego cały czas zachęcam, pokazuje, że nie ma tych terminów. Proszę zadzwonić do Brandmedu, napisać, poprosić o to, żeby ktoś się skontaktował, dlatego że w większości przypadków udaje nam się ten termin jeszcze dopisać. To nie wynika z jakiejś hochsztaplerki, jakiegoś kombinowania, tylko bardzo dużo pacjentów W ostatnim momencie odwołuje wizytę, bądź też nie przychodzi. Ten grafik jest naprawdę ruchomy. Pomimo tego, że staramy się potwierdzać, wysyłać SMS-y przypominające, no to zdarza się oczywiście, że z harmonogramu kilku pacjentów wypadnie, jest lista rezerwowa. Zachęcam do tego, żeby z niej korzystać, bo to po prostu działa i raczej nie powinno być problemu z korzystaniem z usługi, jeżeli ktoś chce w najbliższym czasie.
Mhm. 2025 rok już nam się tu rozpędził dosyć, bo to już końcówka marca, przełom marzec, kwiecień. Plany na ten rok Brandmedu, plany na 25 i może troszeczkę dalej.
Plany. Plany mamy bardzo obszerne, to znaczy takie, o których mogę mówić i takie, o których nie mogę z uwagi na naszych partnerów. Może zacznę od tych bardziej enigmatycznych, czyli trochę takich podszytych jakąś tajemnicą. Nie ukrywam, że rozmawiamy na ten temat z innymi, na temat współpracy z innymi poza AOK kasami chorych i chcielibyśmy tą ofertę poszerzyć. Oczywiście nie mogę wspomnieć, o jakie kasy chorych w tej chwili, będąc związanym tajemnicą tych rozmów, negocjacji.
Jasne, zrozumiałe.
Natomiast liczę na to, że zakończą się te rozmowy pozytywnie. Też są inni również partnerzy, którzy występują, przystępują tutaj do rozmów z nami. Na początku, parę tygodni temu, słysząc te głosy, no Brandmed AOK nie ma, to pewnie będzie się zamykał. Nie, nie planujemy. Nie planujemy, przeciwnie, sytuacja z AOK i zamknięcie tego kontraktu otworzyła kilka innych możliwości, z których zamierzamy skrzętnie skorzystać. Ja chciałbym pozyskać nowych specjalistów. Zależy mi na tym, aby przyjmował w Brandmedzie urolog. Chciałbym również pozyskać dobrego geriatrę, dlatego że opieka senioralna w tym zakresie leży nam również bardzo na sercu. Tak, to są te główne rzeczy.
Główne rzeczy. Mhm. A jeśli chodzi o współpracę Centrum Medycznego Brandmed z zagranicą, z kimś po, nie wiem, po drugiej stronie Odry, robiliśmy swego czasu też materiały dotyczące współpracy waszej z na Markendorfie bodajże tam szpitalem, tak?
Tak.
To też jest temat, który gdzieś tam...
Cały czas funkcjonuje przy Brandmedzie punkt info dotyczący leczenia za granicą. Ono oczywiście, to leczenie dotyczy głównie leczenia w Niemczech. W skrócie chodzi o to, że jeżeli pacjent, który ambulatoryjnie zostaje u nas przyjęty, okaże się po diagnostyce, że wymaga leczenia szpitalnego, to będąc ubezpieczonym w Niemczech, no musi trafić do niemieckiego szpitala.
Jasne, jasne.
I ja potrafię sobie wyobrazić i Stąd, że w związku z tym jest to spory problem, czyli nagle wychodzę z tego Brandmedu, mam papiery, z których wynika, że muszę zgłosić się do niemieckiego szpitala, no i to teraz? Może nie znam niemieckiego dobrze, może nie wiem, do kogo się konkretnie zwrócić, może po prostu zwyczajnie nie wiem, gdzie jest dobry specjalista w tej dziedzinie. No i tutaj przydaje się absolutnie Brandmed i działający w jego ramach punkt info i nieoceniona pani Marta, która koordynuje ten temat, czyli zgłasza się pacjent do nas, mówi: jestem ubezpieczony w Niemczech, potrzebuję leczenia szpitalnego, potrzebuję zgłosić się do takiego i takiego specjalisty, potrzebuję takiego i takiego zabiegu. I pani Marta z punktu informacyjnego dalej już to koordynuje. To działa z powodzeniem. Po niemieckiej stronie również w szpitalu w Markendorfie są nasi przedstawiciele, którzy również w szpitalu pomagają odnaleźć się tym pacjentom. To jest duża korzyść. Oczywiście nie dotyczy to tylko pacjentów ubezpieczonych po niemieckiej stronie, bo bywają pacjenci, którzy z jakichś powodów chcą być leczeni w Niemczech i chcą za to zapłacić.
Jasne. No właśnie.
Więc tu też się jak najbardziej przydaje punkt info. Ten punkt działa u nas za darmo, to znaczy pacjent, który przychodzi i mówi: chciałbym dowiedzieć się jak, bądź chciałbym pomocy w poprowadzeniu w tej sprawie, nie płaci nic. To nie jest tak, że jest później podliczany jakiś tam słony rachunek, absolutnie nie.
Jasne.
My chcemy świadczyć kompleksową usługę. Zależy mi na usłudze, na tym, żeby ona była dobrze świadczona. To, że oczywiście zdarzają się takie czy inne wypadki, to są wypadki przy pracy, natomiast głównym celem jest to, żeby te usługi świadczyć na wysokim poziomie.
No to jest życie, jasne, jasne.
Ja bym no, trochę tak po amerykańsku rzeczywiście powiedział, zależy nam. Zależy mi osobiście bardzo.
Jasne, jasne.
Ja po prostu wierzę w to, że dobra jakość się obroni.
I wiem, że to są słowa absolutnie prawdy, słowa prawdy, bo ilekroć pojawiamy się u was, coś tam robimy, jakiś materiał, mamy nowości Centrum Medycznego Brandmed, to zawsze widzimy to podejście bardzo profesjonalne, bardzo top i o to dokładnie chodzi. Panie dyrektorze, może już na sam koniec rozmowy coś chciał pan przekazać, nie wiem, naszym widzom, pacjentom, coś specjalnego, szczególnego. Do świąt jeszcze daleko, to życzeń jeszcze nie trzeba.
Jasne. Życzę nie, ale jako dyrektor Centrum Medycznego trochę na opak chciałbym pożyczyć Państwu zdrowia. To znaczy tego, żebyście Państwo byli zdrowi przede wszystkim, żebyście nie musieli korzystać z pomocy jakiegokolwiek lekarza. Natomiast jeżeli już się zdarzy, to oczywiście zapraszam serdecznie do Brandmedu. Zapraszam, proszę się nie zniechęcać, proszę pamiętać, że jesteśmy dla Państwa. Zapraszam serdecznie. Jeżeli okaże się, że z jakiegoś powodu kontakt z Brandmedem nie będzie Państwa satysfakcjonował, to ja osobiście, jako Wiesław Pucek, dyrektor Brandmedu, serdecznie zapraszam do kontaktu. Bardzo chętnie dowiem się dlaczego, co się wydarzyło i postaram się pomóc bądź rozwiązać i sprawić, że następnym razem będzie lepiej Co przysłuży się oczywiście innym pacjentom na przyszłość. Dziękuję bardzo.
Okej. Super. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do dzisiejszej rozmowy.
Dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.
Państwu tylko przypomnę, że naszym gościem był dyrektor Centrum Medycznego Brandmed w Słubicach, pan Wiesław Pucek. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu. Dziękuję Panu.